Siemano, witam Was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Dzisiaj lecimy sobie challenge od pewnej kwoty do koski. Oczywiście wybrałam kwotę 30 zł, ponieważ czytałam Wasze komentarze, więc tak średnio by tyle nawet wyszło. Niektórzy chcieli od 16, od 50, od stówki, więc 30 myślę, że to jest git, ponieważ dla Was, wpłacając minimum 30 zł, macie szansę również wygrać tą oto koskę, jaką jest Talon Knife o wartości 2000 zł. Również czekają na Was inne konkursy z minimalną wpłatą 8,40 w przypadku kałacha, emeczki oraz rękawic, a wpłacając minimum 20 zł macie szansę także wygrać sobie kolejną kostkę, ale o wartości 1400 zł. Więc właśnie 30 zł, taki challenge'ik, lecimy sobie. Oczywiście wszystkie wpłaty z kodzikiem Coliwia, który tutaj po aktywowaniu daje Wam również dodatkowe 10% do każdego depozytu oraz 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka dla osób pełnoletnich i przypominam o tym, że działają już natychmiastowe wpłaty. Tutaj możecie sobie sprawdzić swój limit w płatnościach skinów, czyli po prostu wpłacacie do tego limitu i nie czekacie 8 dni, aż środki zostaną dodane do waszego konta i będziecie mogli kręcić. Pamiętajcie, że jak skina wygracie, to od razu go dostaniecie w formie prezentu przy doładowaniu i wtedy też konkursik się zakończy, także możecie brać udział wielokrotnie, a wpłacając minimum 30 zł jesteście już dołączeni do każdego trwającego konkursiku. Zostańcie do samego końca. Mam nadzieję, że challenge siądzie. Oczywiście będzie dla Was skinek do wygrania totalnie za darmo. Wystarczy skomentować hasło konkursowym oraz wbijajcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem. Standardowo tam znajdziecie wyniki na skiny z poprzednich odcineczków. Także nie przedłużając, zabieramy się zrobić jakąś kostkę, może rękawicę. Dobra, lecimy sobie standardowo na batelkę, ponieważ przy takiej małej kwocie to nic innego. Po prostu myślę, że nam tutaj nie odda. Widzę na start fajną batelkę za 13 zł. Są tu różnorodne skrzynki, tryb standardowy na 4 osoby. Troszeczkę riski, ale zobaczymy. Raz case'ik, tutaj piękny auk chyba nam wleciał za 11 zł. Właśnie to jest to C4 case, też jedna z moich ulubionych skrzynek, co prawda na buście, ale tu mamy w trybie normalnym. I niestety tutaj przeciwnik 20 zł trafił, ale mi nie przebił i mamy batelkę. Mamy batelkę pierwszą, to siedział nam blisko na dupie, ale mamy bardzo, bardzo elegancki proficik. 8 dyszek na naszym koncie już wylądowało. Także teraz myślę, że na spokojnie sobie tutaj pociśniemy z low case'ami na buście. Damy je oczywiście 3 sztuki. Do tego dorzuciłabym również na buście, spróbowała te naklejki, których zazwyczaj po prostu gdzieś tam nie daję, ale po ostatnim odcinku z widzami wiem, że one fajnie oddały, a czy fajnie oddały, próbowały fajnie oddać, więc dam sobie po 2 sztuki, tak za 25 zł taka batelka myślę, że jak najbardziej się tutaj przyjmie. Pojedziemy ją znowu w trybie standardowym na 3 osoby. No i kurczę, jestem ciekawa, co w ogóle tutaj się ukręci z tej batelki. Dobra, damy sobie, ok, mamy przeciwnika jednego i dodajemy sobie jako ostatniego bota isamu. No i tutaj same skrzynki na buście, więc liczę na to, że coś fajnego tutaj nam powpada oczywiście. Początek spoko, za piąteczkę mamy już skinka. Z drugiej skrzyni mamy Glocka chyba też za piątkę, za 2 złote. No dobra, dobra, może być, póki prowadzę, jak dla mnie spoczko. Trzeci low case'ik, No niestety, nie dla mnie, nie po mojej stronie, ale wchodzimy sobie na naklejki. Na ile kosztuje? 4 zł, 4,20. Okej, to może będzie coś szansa, żeby wpadło, bo póki co no tutaj każdy łeb w łeb idzie, dwie skrzynki do końca. Niestety prowadzenie, no i to jest GG. To jest GG. Chciałam powiedzieć, że mnie troszeczkę przegonili, ale no underdog, kurwa, no nie, ja się zastanawiałam nad tym underdogiem. Naprawdę chciałam dać tryb underdog i nie zrobiłam tego oczywiście, ale jakbym to zrobiła, to bym pluła sobie w twarz, żeby miała najwięcej. Także teraz troszeczkę risky, ponieważ nie wiem, czy pójść w tryb standardowy, czy po prostu dać tego pieprzonego underdoga, który jest bardzo zdradliwy. Mam 54 zł na koncie, no i tak myślę, żeby to na spokojnie sobie rozegrać, to poleciałabym sobie może w low case'a 3 razy. Do tego dorzuciła sobie, kurczę, no indirect case'a możemy sobie dorzucić tak do 15 zł dwie sztuki. No i taka batelka, 3 osoby, standardowy. Zostaję w trybie standardowym. Tak jak na początku zaczęłam, to tak chyba i skończę. Dobra, mamy dwóch przeciwników. Skrzynię w trybie boost. No, może low case'ik tutaj coś więcej zarzuci. Może jakaś emeszka za 3 dyszki, 4 padnie. Zobaczymy. No póki co jest to troszeczkę lipka, ale mamy prowadzenie. Ostatni low case'ik w tej batelce. No i dupa. No i dupa. No i tutaj indirect case'ik w booście za 4,20. No tutaj ta skrzynka przydałoby się, żeby właśnie takiego to digla mi sypnęła, bo to byłby już stóweczka na koncie by była na milion procent, no ale nawet nie ma stóweczki na koncie, no i jesteśmy oczywiście ostatni, czyli tryb underdog ponownie by tutaj mi oddał. Kurwa mnie to, naprawdę już mnie po prostu to irytuje, działa mi to na nerwy, 38 zł na koncie, no i tak myślę, że pójdę teraz w tego pieprzonego underdoga i polecimy sobie z medium case'em 2 razy. Tego dorzuciłabym jednego rust case'a, jednego ammo case'a. No i żeby tak dobić sobie do dwóch dyszek, C4 case. Jedna sztuka, 3 osoby, 4, 3 osoby underdog. Najwidoczniej underdog byłby tutaj. Może jest to jakaś przepowiednia na kontynuację tego odcinku i zrobienia koski, jeżeli będę przy trybie underdog cały czas. No i tutaj widzicie na to z pierwszej skrzynki za ile? Za 3 zł? Skin za 50 zł. No tutaj niestety mi troszeczkę też posypało, ale idziemy łeb w łeb z ostatnim przeciwnikiem. Raz case'ik tutaj no nie poszalał, nie poszalał. Ammo case, może coś tutaj fajnego sypnę dla moich oponentów. Ok, jest emeczka, w lepszym chyba o C4 case musimy tutaj uratować. No i chyba nie wiem, po prostu ja nawet nie wiem, po co mam iść. Standardowy nie, underdog nie. Co ja mam iść? Tryb shared? 18 zł na koncie.
Ciężko będzie z tego coś ukręcić, ale chyba zrobię all-ina po prostu i stawię wszystkie karty na stół i poleciałabym sobie właśnie w tym oto batelce. Kurczę, dwa razy pistolety i do tego nie. I do tego low case'ik. Co ja robię? Nie tak. Dobra, niech już zostanie tak. 18 zł. 3 osoby. Underdog. 4 osoby. Zaszalejmy, pójdźmy na 4 osoby. Nie wierzę po prostu w swojego tutaj pecha, więc no to musi być to. To musi być to. Trzech przeciwników, trzy skrzynki. Trzech przeciwników enemy, ale trzy skrzynki, o to mi chodziło. No i tutaj underdog nie poszedł chyba po mojej myśli w pierwszej skrzyneczce. Druga skrzyneczka coś tam im chyba zarzuciła. Okej. Żeby tylko tego nie przegrać. Low case'ik. Nie. W sumie nie ma jakiejś dużej różnicy, właśnie o tym mówiłam. Dobra, wracamy, wracamy. 73 zł na moim koncie. I teraz na pewno pójdę w tryb standardowy. To jest po prostu murowane, że ja ten tryb wybiorę. Pójdziemy sobie za połowę. Tutaj chciałabym zobaczyć ultra case'ika na buście raz, raz case'ika na buście raz. I dorzuciłabym C4 case'a na buście także raz. I na sam koniec na buście pistoleciki. No troszeczkę więcej niż za połowę, sorry, ale czuję, że to jest to. Czuję, że to jest to, że tryb standardowy będzie teraz po mojej stronie. Lecimy sobie z Nawrockim i z kolejnym przeciwnikiem. No i skrzynie tutaj już stosunkowo są mocne, także liczę, że dwie stówy z tego wyciągniemy oczywiście. Skrzynki na buście. One już kosztują dyszkę 16, 8,40, więc no liczę po prostu, że tutaj coś sypnie. C4 case przede wszystkim oraz pistoleciki. No C4 case to nie popisał się bardzo słabo, ale pistolety. Okej, mamy Cortexa. Kurwa, nie. No i wracamy do stanu początkowego. Trzy dyszki. Jest ciężko, ciężko, naprawdę ciężko z takiej małej kwoty. Kurczę, no to trzeba mieć naprawdę szczęście. Jak już pierwsza nam dobrze poszła, to jakby druga poszła zajebiście, nam oddała, to już byśmy mieli chyba coraz bliżej do kostki, a póki co kręcimy się ciągle w tym samym. Lecimy sobie 3 razy, 4 osoby. Taka batelka, all-inek totalny. No i tutaj jest moje być albo nie być w tym odcineczku. Także jeszcze dwa bociki na sam koniec dodane. Boję się, boję się, ale liczę na to, że ten kałaszek chociażby mógł wpaść do mnie. Póki co tutaj boty na prowadzeniu po 15 zł mają na swoim koncie. My też mamy już 15 zł. No nie, oczywiście, że nam druknęło oczywiście w najgorszym stanie, jakim może być. No i to by było na tyle. To by było na tyle.
Słabo, bardzo słabo. Raczej C4 Case wypada z puli moich ulubionych skrzynek po tym odcinku. No ale to Wam życzę udanego dzionka, w sumie wieczoru. Jeżeli chcecie zgarnąć oczywiście skin o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie mi po prostu napisać jakąkolwiek markę samochodu na pierwszą literę waszego niku i to w sumie tyle. Także trzymajcie się, bye.